Produkty bezglutenowe Celiko produkujemy bezglutenowo od 1982 roku. Na program zaprasza firma Farmapia, producent naturalnych suplementów diety.
Czego ci lekarz nie powie, to kolejny odcinek naszego programu, w którym rozmawiamy z Jerzym Ziębą, ze mną Dominika Skolimowska.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I kolejny odcinek, program wyjątkowo ważny, bo to jest jedna z podstawowych tez, o której pan mówi w swoim pisarstwie, w swoich publikacjach internetowych. Mówimy o witaminie C. Jakże ważna witamina, to wszyscy wiemy, ale może pan nam trochę więcej o tym powie i uzmysłowi jeszcze bardziej, dlaczego powinniśmy spożywać w określonych ilościach witaminę C właśnie.
No, witamina C właściwie to jest substancja, która jest, bym powiedział, dla człowieka jedna z najważniejszych, chociaż nie chcę znowu, powtarzam, licytować. Ale to, co ja publikuję, to, co ja mówię, to nie jest coś, co ja wstałem rano i sobie wymyśliłem. I wielokrotnie przy okazji witaminy C mówi się, że Jerzy Zięba to leczy witaminą C wszystkie choroby z nowotworami włącznie. No tak nie ma. Ja opisałem doświadczenia i naukę, podałem źródła przecież w książce, tych źródeł jest cała masa, dotyczących właśnie zastosowania witaminy C. Oparłem to na doświadczeniach i badaniach wielu, wielu lekarzy, którzy zawodowo zajmowali się tym tematem, a ja tylko to przekazałem.
No dobrze. Panie Jerzy, mówi się o witaminie C lewoskrętnej, prawoskrętnej. <laughs> Jest cała gama określeń. O co tu chodzi?
Świetnie. A no właśnie. Ja popełniłem błąd, do którego się oficjalnie przyznaję, biję się w piersi i tak dalej, dlatego że wiele, wiele lat temu słyszałem właśnie tego typu stwierdzenia, między innymi od lekarzy, co niedawno udowodniłem, że ta prawidłowa forma witaminy to jest ta witamina lewoskrętna. Dla człowieka, dla nas nie ma najmniejszego znaczenia, czy ona jest lewoskrętna, czy ona nie jest lewoskrętna, nie ma żadnego znaczenia. Znaczenie ma zupełnie coś innego, czy ona ma tą formę, jak się mówi, L czy D. Ponieważ czytałem to nawet w poważnych takich pracach, słyszałem w Polsce od lekarzy również, że tylko lewoskrętna, ja również mówiłem tylko lewoskrętna. I kiedyś jeden z chemików, ale to chemik był, którym powiedział, nie ma witamina C, która występuje tutaj w jabłkach i w owocach i tak dalej, to jest witamina prawoskrętna.
A to, że jest literka L, nie oznacza lewoskrętności. To jest tylko jej forma, dlatego w drugiej części ukrytych terapii ja to bardzo dokładnie wytłumaczyłem.
To jest znana pana książka. Była pierwsza część, teraz pan napisał drugą część ukrytych terapii.
Jest drugą część, tak, tak. I tam to zagadnienie bardzo dokładnie wyjaśniam, że ta forma L to jest lustrzane odbicie formy D. Forma D nie powinna być przez nas używana, natomiast forma L tak, ale ta literka L wszystkich pomyliła, zmyliła raczej i uważało się, że L oznacza lewoskrętność. Nie, ona nie oznacza lewoskrętności. W związku z tym witamina C, czy ona występuje w postaci kwasu askorbinowego, to jest prawoskrętny kwas L-askorbinowy.
Mhm.
I taka jest, tylko to jest znowu chemia. Mnie te rzeczy nie obchodzą, bo dla człowieka to nie jest istotne, czy ona jest lewoskrętna, czy prawoskrętna. Istotne jest to, czy jest to forma L czy D.
A gdzie szukać tej dobrej formy?
No, najlepsza forma jest zawsze oczywiście w naturze.
No, tak.
Tego nikt nie prześcignie, nie wymieni, nie zamieni. Natomiast niestety tak. Witamina C jest wrażliwa na temperaturę. I ona bardzo łatwo ginie w wysokiej temperaturze. No i nie, a z warzywami to porozmawiamy o czymś, bo to jest trik w tym związany.
Dlatego nie gotujmy warzyw i owoców. Nie jest tak łatwo, jak powiedziałem, że to nie tylko tu diabeł jest pogrzebany.
Nie, nie jest tak łatwo. Nie, nie, nie. To jest tak, diabeł leży w szczegółach, jak mówimy. Natomiast co jest bardzo ważne, to jest to, że witamina C jest jej coraz mniej w produktach, których powinno być. I takie badania były porobione i się okazuje, że na przykład w stosunku do tego, co było w pomarańczach, jabłkach 30 lat temu, to tej witaminy C jest zaledwie 20%,
A dlaczego?
Ale nasza czarna porzeczka?
30%. Nie pamiętam badań dotyczących czarnej porzeczki, ale czarna porzeczka jest doskonałym źródłem witaminy C. Jest wiele innych owoców.
A dlaczego jest mniej tej witaminy C w tych owocach, warzywach?
Zrywamy na przykład jabłka zbyt wcześnie, pomarańcze zbyt wcześnie, cytryny
I
Niedojrzałe.
zbyt wcześnie.
dojrzewają w transporcie i...
I tak, tak. Przecież owoc, szczególnie w swojej skórce, i na przykład takim ciekawym owocem są mandarynki, które w swojej skórce posiadają substancje bardzo, ale to bardzo silnie przeciwnowotworowe. Ale tylko wtedy, kiedy dojrzeją na drzewku i tylko wtedy, kiedy w pełni dojrzałe je zbieramy.
No tak.
W związku z tym ta witamina C jest znowu bardzo mało lekarze wiedzą na temat witaminy C, bo to, co lekarze wiedzą, to wiedzę, którą im się przekazuje, to najczęściej to jest taka sobie witaminka, jak ktoś się przeziębi, to jemu daje. To doprowadza do katastrofy, to doprowadza do tragedii, doprowadza do śmierci. Dlaczego? Dlatego, że lekarze nie wiedzą, Bo tak jak mówię, nie są kształceni, jakie są jeszcze inne i prawdziwe mechanizmy działania witaminy C.
Znaczy, ja słyszałam, że można w niektórych państwach witaminą C podawaną dożylnie leczyć nowotwory. Czy to prawda?
No to też nie jest tak dokładnie. Ja to opisałem w części pierwszej. Po tej części pierwszej nastąpiła lawina, dyskusja, właśnie kontrowersje zupełnie niepotrzebne.
Był pan za to bardzo krytykowany,
Tak, byłem, jestem ciągle.
Muszę doczytać, muszę doczytać.
bo przedstawiano terapię witaminą C jako alternatywę dla chemioterapii.
No i to jest bardzo źle. Ja nigdy, nigdzie nie mówiłem, że witamina C jest alternatywą dla chemioterapii. Wręcz przeciwnie. W części pierwszej, w części drugiej rozpisałem to bardziej dokładnie. Pokazałem, że witamina C i chemioterapia może współgrać. Mechanizmy, na podstawie których działa chemioterapia, teoretycznie i pozornie zaprzeczają temu, żeby stosować witaminę C, a jednak się stosuje witaminę C w chorobie nowotworowej łącznie z chemioterapią z doskonałymi rezultatami. Ja to opisałem, uzasadniłem, ale jedna uwaga. Dożylnie nie stosuje się kwasu askorbinowego. Dożylnie stosuje się askorbinian sodu. Kwasem askorbinowym można zabić człowieka bardzo szybko, podając mu zbyt dużo dożylnie. A przez askorbinian sodu nie. Na co trzeba zwrócić uwagę, to to, że mechanizmy działania witaminy C w naszym organizmie to są dużo bardziej, może nie tyle skomplikowane, ale nie są tłumaczone. I teraz mamy do sytuację taką, uważam, karygodną w Polsce. Karygodną. Ja nie mówię tu o leczeniu nowotworów, gdzie mamy na przykład sepsę w szpitalach polskich, a sepsa to jest ogólnoustrojowe zakażenie organizmu wynikające z tego, że mamy bakterię, która no, tak zadziała, że dostajemy właśnie takiego ogólnoustrojowego zakażenia i na to mówimy, że to jest sepsa, czyli nie ma bakterii sepsy, tylko to jest zjawisko całe.
No tak.
Tak. I teraz ludzie umierają w szpitalach, dzieci umierają z powodu sepsy. Ja słyszę doniesienia na lewo i prawo, że w tym szpitalu, w tamtym szpitalu, a taka bakteria spowodowała sepsę, a taka bakteria spowodowała sepsę. Ludzie umierają, podczas gdy ci ludzie nie muszą umierać. Trzeba tylko zastosować właśnie witaminę C w postaci askorbinianu sodu. Ja to też opisałem w drugiej części.
No właśnie, wszystko to pan opisał, ale jednak podsumujmy. Z jednej strony mówiliśmy o tym, że witamina C najlepsza jest ta pochodzenia naturalnego w wersji L, co nie oznacza, że jest lewoskrętną, profilaktycznie.
Nie, profilaktycznie. Tak.
Mówiliśmy o tym, że leczy raka,
No nie leczy raka, ale
Ale pomaga.
że może pomagać w leczeniu raka, bardzo pomagać, że jest dobra cały szereg innych chorób.
pomaga. Bardzo, bardzo, tak, tak.
No i właśnie dopowiedzmy, jakich? Gdzie jeszcze znajduje swoje zastosowanie witamina C?
Świetne pytanie, doskonałe pytanie, dlatego że Zdecydowana większość chorób, szczególnie chorób przewlekłych, ale nie tylko, od razu muszę powiedzieć, ostrych tak samo też, jest zawsze skojarzona z bardzo dużą ilością wolnych rodników w naszym organizmie. Zawsze. Każda choroba przewlekła to jest duże poziomy, wysokie poziomy wolnych rodników. I najlepszym...
Czyli powinienem zapytać, na co nie jest dobra witamina C.
No właśnie, ona, dlatego ludzie często zarzucają mi, że a ja witamina C na wszystko. To zastanówmy się logicznie, spokojnie, powoli, w jakich przypadkach znajduje się w organizmie chorego człowieka zbyt duża ilość wolnych rodników. W każdym przypadku. A substancją bezpieczną, tanią jak barszcz, która może zniwelować te wolne rodniki, jest właśnie witamina C. To dlaczego nie stosować?
Ale niektórzy lekarze zauważają, że zbyt duża ilość witaminy C może powodować na przykład kamicę, że może też być niebezpieczna.
Panie Piotrze, może czy powoduje? Bardzo duża różnica.
To ja się pana pytam.
No to ja odpowiadam. Opisałem do bólu. Podparłem się badaniami naukowymi, doświadczeniami idącymi naprawdę w miliony wlewów, które robiono. Ja nie wiem, ile tysięcy ton ludzie zjedli do tej pory, chociażby tego zwykłego kwasu askorbinowego. Nie wystąpiło takie zjawisko. Lekarze dlaczego się boją? Dlatego się boją, bo witamina C w postaci kwasu askorbinowego jest kwasem. Prawda? No i jeżeli jest kwas, no to zakwasi organizm, nie ma tego zjawiska. Powstaną kamienie nerkowe szczególnie. Ale, <laughs> no właśnie, ale dlaczego nikt nie chce przyjąć tego, że czynników ryzyka powodujących powstanie kamieni nerkowych w nerkach, ich jest ponad 50.
No właśnie.
To nie jest tak, że witamina C powoduje. A więc no, robiono badania takie, które wskazywały właśnie, że nie tylko nie spowoduje, tylko branie witaminy C, kiedy się, to było na chyba 84 tysiącach kobiet, mężczyzn, branie witaminy C zapobiegało kamicy nerkowej.
Czy nie spowoduje tej kamicy?
No właśnie.
Czyli pewien paradoks w stosunku do tego, co wiemy.
No to nie jest paradoks, to jest brak wiedzy. Brak wiedzy. Niedługo będzie w Polsce dr Thomas Levy, niekwestionowany ekspert w tej dziedzinie, napisał właśnie książkę taką Curing Incurable, gdzie on zebrał ponad 1200 pozycji literatury, gdzie literatury na temat witaminy C jest ponad 60 tysięcy.
Czy komukolwiek może zaszkodzić, czy można mówić o nadmiarze?
Tak.
Można. Można. Jeżeli my mówimy o spożywaniu doustnym witaminy C, to nadmiar taki wystąpi i dostaniemy rozwolnienia.
Wiemy już zatem ponad wszelką wątpliwość, że witaminę C możemy przyjmować, możemy jej przyjmować dużo.
Koniecznie trzeba.
Jest dla nas bardzo korzystna dzięki panu.
Nie, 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 przepraszam bardzo. Z tym dużo trzeba tutaj wyjaśnić od razu, że to jeśli chodzi o profilaktyczne spożywanie witaminy C, to nie chodzi o to, żeby się nią zajadać. To chodzi, żebyśmy dziennie wzięli naturalnej, najlepiej oczywiście, no 1/3 łyżeczki, 1/4, pół łyżeczki.
Żeby była.
Organizm nam podpowie.
Żeby była. Dziękujemy panie Jerzy. Zapraszamy na kolejny odcinek Czego ci lekarz nie powie.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękujemy.
Produkty bezglutenowe Celiko produkujemy bezglutenowo od 1982 roku. Na program zaprasza firma Farmapia, producent naturalnych suplementów diety.